Cześć! Dziś przygotowałem dla Was ranking dwunastu najgorszych dziennikarzy w Polsce. Kolejność jest tu raczej przypadkowa niż zamierzona, bo każdy z nich ma na koncie coś, co sprawia, że trudno ich traktować poważnie. jeden. Dorota Wysocka-Schnepf. Arcykapłanka propagandy z ripostą rodem z autobusu. Dorota Wysocka-Schnepf, ochrzczona przez Stanowskiego arcykapłanką propagandy. Podczas jednej z debat prezydenckich dała pokaz riposty, który do dziś bawi i zaskakuje. Kiedy została skrytykowana przez Stanowskiego, odpowiedziała: Kiedy pijany zwymiotuje na mnie w autobusie, to nie jest to obelga. Jest to nieprzyjemne. Nie każdy może mnie obrazić. Może pijany nie miał złych intencji. Pewnie po prostu zrobiło mu się niedobrze na widok Doroty Wysockiej-Schnepf. W końcu, kto nie zaniemógłby na widok takiej arcykapłanki propagandy? Dwa. Monika Olejnik. Królowa niekończących się pytań, które i tak nie docierają do sedna. Monika Olejnik to legenda polskiego dziennikarstwa, ale niekoniecznie w dobrym tego słowa znaczeniu. Znana z wywiadów, które trwają dłużej niż niektóre tureckie seriale, a efekt często taki, że po godzinie wciąż nie wiadomo, co tak naprawdę powiedział ten gość. Jej specjalność? Mistrzowskie kręcenie się wokół tematu i zadawanie pytań, które niby są ostre, ale kończą się tak, jakby ktoś wcisnął przycisk autocenzura. A jeśli ktoś spróbuje odpowiedzieć szczerze i niewygodnie, Monika szybko przechodzi do kolejnego, równie bezpiecznego tematu. W praktyce to trochę jak rozmowa z robotem. Dużo słów, ale zero konkretów. I choć stara się uchodzić za niezależną dziennikarkę, często wychodzi na to, że jej pytania służą raczej rozmywaniu ważnych kwestii niż ich wyjaśnianiu. Trzy. Justyna Dobrosz-Oracz. Zakochana w Grzegorzu Braunie i mistrzyni cierpliwości pod sejmową toaletą. Justyna Dobrosz-Oracz jest tak zakochana w Grzegorzu Braunie, że potrafi godzinami czekać na niego pod sejmową toaletą. Niestety jej uczucie jest nieodwzajemnione. Braun ciągle ją odrzuca, bo najwyraźniej przeszkadza mu jej teraźniejszość. To trochę jak w romansie na opak. Justyna marzy o bliskości z Braunem, ale on woli trzymać dystans, bo jej świat jest za bardzo nowoczesny jak na jego konserwatywne gusta. Może to najlepszy dowód na to, że nawet w polityce miłość bywa trudna. Cztery. Agnieszka Gozdyra, specjalistka od politycznych teatrzyków i puszczania oka.
Agnieszka Gozdyra to dziennikarka, która z polityką gra jak z aktorką na scenie. Dużo gestów, dramatyzmu i odpowiednio dobranych puent. Jeśli liczyłeś na surową analizę, to raczej się rozczarujesz. Gozdyra woli skupić się na emocjach i budowaniu narracji, która zadowoli widza po jednej stronie barykady. Jej wywiady przypominają bardziej polityczne teatrzyki, gdzie pytania są ostre, ale tylko tyle, by nie popsuć dobrej atmosfery. Zamiast grzebać w faktach, Gozdyra raczej puszcza oko do wybranej publiczności i serwuje opowieści, które dobrze brzmią w danym momencie. Jej styl to klasyczna mieszanka reporterskiej bliskości i politycznego P R-u, czyli coś jak dziennikarstwo na skróty, ale za to z wdziękiem. Pięć. Tomasz Lis. Legenda, która rozmawia sama ze sobą. Tomasz Lis to taki dziennikarz, który kiedyś miał nosa do tematów, a dziś potrafi zrobić wywiad sam ze sobą. Dosłownie. W jednym ze swoich programów rozmawiał z Karolem Nawrockim, ale wyglądało to bardziej jak dialog wewnętrzny niż prawdziwa rozmowa. Zamiast twardej krytyki czy dociekliwych pytań mieliśmy wygodną pogadankę dwóch wersji jednej osoby. Idealne dla tych, którzy są pacjentami choroszczy. Sześć. Sławomir Sierakowski. Intelektualista, który odleciał na lewackie chmurki. Sierakowski lubi mówić dużo, skomplikowanie i z pozycji kogoś, kto właśnie wrócił z wykładu w berlińskiej kawiarni. Nazywany przez niektórych filozofem lewicy, a przez innych człowiekiem, który przegadał samego siebie. Kiedyś był młodym wilkiem progresywnego myślenia, dziś to bardziej kombajn do produkcji dziwnych teorii, które rozumie tylko on i jego redaktor prowadzący. W dyskusjach politycznych lubi rzucać pojęciami, które brzmią mądrze, ale często kończą się efektem. Co ja właśnie powiedziałem? Największy problem? Sierakowski wciąż udaje bezstronnego analityka, chociaż dawno już wskoczył do basenu pełnego politycznych sympatii. Zresztą wystarczy posłuchać, jak bardzo boli go każda wygrana prawicy. To bardziej rozpacz niż publicystyka. Siedem. Andrzej Stankiewicz, król obiektywizmu, który aż kapie od emocji. Andrzej Stankiewicz to dziennikarz, który uwielbia podkreślać swoją niezależność. Zwłaszcza wtedy, gdy właśnie trzyma mikrofon z logo Onetu i recytuje partyjny przekaz dnia z teatralnym oburzeniem. Człowiek, który w teorii jest chłodnym analitykiem, a w praktyce potrafi się zagotować szybciej niż czajnik na gazie.
Gdy mówi o politykach, z którymi mu nie po drodze, sypie słowami jak z karabinu. Gdy mówi o swoich ulubieńcach, nagle robi się cicho, ciepło i empatycznie. Stankiewicz przypomina czasem komentatora sportowego, który udaje neutralność, ale za każdym razem, gdy jego drużyna strzeli gola, niechcący wstaje z krzesła i krzyczy: tak jest! osiem. Andrzej Morozowski. Wiecznie zdziwiony, jakby pierwszy raz usłyszał, że istnieje opozycja. Andrzej Morozowski to dziennikarz, który od lat prowadzi polityczne programy, ale wciąż wygląda, jakby każda wypowiedź prawicowego gościa była dla niego szokiem kulturowym. Zadaje pytania z miną człowieka, który właśnie odkrył, że Ziemia nie jest płaska i że ktoś ma inne poglądy niż jego ulubieni politycy. Jego znakiem rozpoznawczym są nerwowe uśmieszki i wchodzenie w słowo, gdy rozmowa zaczyna skręcać nie tam, gdzie trzeba. Jeśli rozmówca mówi coś niewygodnego, sygnał alarmowy odpala się w oczach Morozowskiego i zaraz pada zdanie w stylu: ale proszę nie zmieniać tematu. Jest też mistrzem w robieniu wielkich afer z małych wypowiedzi, o ile wypowiedział je ktoś z tej złej strony. A jeśli ulubieniec coś palnie, wtedy nagle okazuje się, że to był skrót myślowy, emocje, albo po prostu trzeba to zrozumieć w szerszym kontekście. dziewięć. Renata Grochal. Reporterka, która wciąż wierzy, że jest na misji ratowania demokracji. Renata Grochal to dziennikarka, która pisze tak, jakby każdy jej tekst miał uratować kraj przed upadkiem w ręce barbarzyńców. U niej wszystko jest dramatyczne, moralne i pełne doniosłych ocen, nawet jeśli chodzi o to, że ktoś spóźnił się na głosowanie. Jej artykuły często wyglądają jak manifesty. Jasno wiadomo, kto jest dobry, kto zły, a czytelnik ma obowiązek się wzruszyć i zadumać. Rzetelność? Tak, ale tylko po jednej stronie barykady. Druga strona to już zagrożenie, antywartości i ciemność nadciągająca ze wschodu. Grochal to dziennikarka, która nie pisze tekstów, ona wygłasza kazania. Czasem bardziej pasowałaby do katedry niż do redakcji, a jej Twitter, czy X jak ktoś woli, to osobny teatr dramatycznych zwrotów akcji i pogróżek wobec wszystkiego, co nie jest jej ideową rodziną. dziesięć. Aleksandra Pawlicka. Dziennikarka z sercem na dłoni i klapkami na oczach. Pawlicka pisze z pasją, emocjami i oddaniem. Szkoda tylko, że głównie wtedy, gdy temat dotyczy jej ideowych ulubieńców.
Gdy trzeba napisać laurkę o polityku jasnej strony mocy, wjeżdża pełna mobilizacja, wzniosłe przymiotniki, dramatyczne pauzy i bohaterowie na białych koniach. Ale gdy sytuacja wymaga krytyki swoich, nagle robi się cicho jak w T V P po zmianie władzy. Jej teksty często brzmią jak rozbudowane wpisy z grupy Polska Obywatelska, tylko prawda, gdzie każda krytyka jest zdradą, a każdy przeciwnik zagrożeniem dla demokracji. U Pawlickiej nikt po drugiej stronie nie ma po prostu innych poglądów. Oni mają mroczne intencje, brak empatii i upadłe ideały. A co najciekawsze, ona naprawdę wierzy, że pisze obiektywnie. I to jest na swój sposób urocze. Jakby ktoś z orderem Legii Honorowej za obiektywizm klepał manifest polityczny na piątej stronie Newsweeka. jedenaście. Kamila Biedrzycka. Od rana do rana z misją, żeby przypadkiem nie padło coś sensownego z innej strony. Kamila Biedrzycka to dziennikarka, której programy są tak intensywne ideologicznie, że kawa nie jest potrzebna. Wystarczy jedno jej wejście i człowiek już wie, jak ma myśleć. Jej styl? Pół uśmiechu, ćwierć cierpliwości i cała tona pogardy dla tych drugich. Rozmowa u Biedrzyckiej wygląda zazwyczaj tak. Gość z opozycji. Pan raczy żartować, proszę nie kłamać, ja znam fakty. Gość z partii rządzącej. Ha, świetne! A jak trafi się ktoś spoza systemu, to już totalna konsternacja, bo nie ma gotowego skryptu. Znana też z tego, że gdy nie ma co powiedzieć, to i tak mówi szybko, głośno i pewnie. Nawet jak to jest totalny absurd, ważne, żeby brzmiało jak konkret. To taki medialny ogień zapalający się automatycznie na dźwięk słów. Suwerenność, tradycja albo niezależność sądów, czyli klasyczny zestaw wyzwalaczy. dwanaście. Eliza Michalik. Gdyby patos mógł mówić, miałby jej głos. Arcykapłanka plagiatów, samozwańcza prorokini etyki. Eliza Michalik od lat pozuje na sumienie polskiego dziennikarstwa, z tym, że jej własne sumienie chyba dawno wyemigrowało. Znana z tonów moralizatorskich, patetycznych wywodów i permanentnego poczucia misji, Michalik wygłasza swoje komentarze tak, jakby chciała własnymi słowami przywrócić porządek we wszechświecie. Ale jest też druga strona medalu, bo gdy Dorota Wysocka-Schnepf zasłużyła u Krzysztofa Stanowskiego na miano arcykapłanki propagandy, to Michalik spokojnie mogłaby zostać nazwana arcykapłanką plagiatów. Z uwagi na niejedną sytuację, gdy cudze zdania dziwnym trafem trafiały pod jej nazwiskiem.
Jej publicystyka to często pudrowany chaos z domieszką patosu, w którym nie tyle chodzi o treść, co o to, żeby brzmiało mądrze. Tylko że jak się zdrapie błyszczącą warstwę, to pod spodem zostaje głównie przekonanie o własnej nieomylności. Kiedyś Michalik pisała bardzo dosadnie o pewnych środowiskach, używając słów, które dziś chyba samą ją by zaskoczyły. Teraz zdaje się, że trochę wszystko jej się pomieszało. W tekstach i wypowiedziach balansuje na granicy sprzeczności, jakby próbowała pogodzić sprzeczne światy, ale bez większego sensu. To taki klasyczny przykład dziennikarki, która kiedyś trzymała mocny, klarowny front, a dziś czasem sama nie wie, po której stronie stoi. Trochę jak ktoś, kto ma za sobą burzliwe burze, a teraz chodzi wśród zgliszczy i zastanawia się, co właściwie spalił. To był ranking dwunastu najgorszych dziennikarzy. A teraz czas na Was. Kogo dopisalibyście do tej listy? Kogo zabrakło? Dajcie znać w komentarzach, może razem stworzymy pełniejszą listę. Pamiętajcie, że to nie jest lista oficjalna, a raczej subiektywne zestawienie z przymrużeniem oka. Jeśli podobało się Wam takie wideo, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych rankingów i satyr. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.